Wszystkim apokaliptykom przekazuję, abyście się nie denerwowali. Pan Jezus naznaczył na drugi rok trzy pielgrzymki. Będą one wyjątkowo pokutne. Jedziemy do miejsc, gdzie nas zawsze leją. Więc wyznaczyli Garabandal, tam już listy gońce, gończe, Międzygorie, mamy listy gończe, tam nas będą gonili. I jeszcze, moi drodzy, La Salette, będziemy w autobusie lub gdzieś na kamieniu mszę odprawiali, ale Pan Jezus powiedział, wszystko przygotuje, skoro szef tak kazał. Komunikat, komunikat wam uroczyście jutro przeczytam. Więc, moi drodzy, jeśli będzie wojna, to na pewno nie w tych punktach i my tam dojedziemy. Nie wiem, czy pieszo, czy samolotami, ale pojedziemy, więc już jedno, jedno co wiem, Garabandal mam rozkaz jechać w lecie, więc pojadę nie do Garabandal, do La Salette. La Salette w lecie, a tu przemyślę. Już Państwa informuję, że się bardzo z tego cieszę. Więc przestrzegam wszystkich, co patrzą na kometę, patrzą na wojny, dzieci. Do zakonu modlimy się, możemy zmienić bieg świata. Post. Możemy wiele zadośćuczynić. Chcecie wojen, no to nie życzę wam tego. Przerażające są to spustoszenia.